W stale rozwijającej się dziedzinie finansów cyfrowych staking kryptowalut wyłania się jako przełomowa koncepcja, która płynnie integruje innowacje technologiczne z możliwościami inwestycyjnymi. Mechanizm ten zapewnia posiadaczom kryptowalut alternatywną ścieżkę do zwiększenia swoich aktywów poza tradycyjnymi strategiami handlowymi lub holdingowymi. Uczestnicząc w stakingu, osoby fizyczne przyczyniają się do procesu kluczowego dla funkcjonalności i bezpieczeństwa sieci blockchain typu Proof of Stake P O S. Świat inwestycji w kryptowaluty jest pełen pułapek i oszustw. Internet jest pełen fałszywych stron obiecujących natychmiastowe bogactwo, ale jak znaleźć prawdziwą perlę wśród morza podróbek? W opisie tego filmu znajdziesz link do platformy, która nie tylko obiecuje, ale faktycznie pomaga rozszerzyć swoje finansowe pole działania. To prawdziwa okazja, aby nie tylko zarabiać pieniądze, ale rozwijać swój potencjał finansowy na niespotykane dotąd wyżyny. Ta platforma jest kluczem do nowych horyzontów w świecie inwestowania i kryptowalut. Zapomnij o wątpliwościach i obawach. Tutaj masz realną szansę na poszerzenie swoich horyzontów finansowych i osiągnięcie wolności finansowej. Nie przegap okazji, aby stać się częścią odnoszących sukcesy inwestorów. Kliknij link w opisie i rozpocznij swoją drogę do finansowego dobrobytu już dziś. Zrozumienie stakowania kryptowalut. Staking jest niezbędny dla blockchainów P O S, służąc zarówno jako metoda walidacji transakcji, jak i zabezpieczenia sieci. W przeciwieństwie do swojego poprzednika Proof of Work, P O W, który opiera się na mocy obliczeniowej do walidacji transakcji i tworzenia nowych bloków, często krytykowany za wpływ na środowisko, P O S osiąga konsensus poprzez uczestników, którzy angażują swoje tokeny jako stawki. Zobowiązanie to działa jako zabezpieczenie, zapewniając, że walidatorzy działają uczciwie w ekosystemie. Dynamika operacyjna stakingu. Istota stakingu polega na zablokowaniu części posiadanych kryptowalut w celu wsparcia operacji sieciowych, w tym walidacji transakcji i generowania bloków. Prawdopodobieństwo bycia wybranym jako walidator często koreluje z wielkością stawki, jednak inne czynniki, takie jak niezawodność węzła lub losowy wybór, mogą również wpływać na ten proces. Walidatorzy odgrywają kluczową rolę. Weryfikują legalność transakcji przed dodaniem ich do księgi blockchain. Odpowiedzialność wynagradzana opłatami od tych transakcji lub nowo utworzonych monet. Ten system wynagradzania nie tylko zachęca do uczestnictwa, ale także zwiększa bezpieczeństwo sieci poprzez dostosowanie interesów walidatorów do interesów większej sieci. Zalety wynikające z tyczenia. Zrównoważony rozwój środowiska. Odchodząc od energochłonnych praktyk wydobywczych w systemach P O W, tyczenie oferuje przyjazną dla środowiska alternatywę.
Generowanie zysków pozwala interesariuszom zarabiać nagrody podobne do stóp procentowych lub dywidend bez aktywnego handlu swoimi aktywami. Zwiększone środki bezpieczeństwa. Znaczna stawka zapewnia, że walidatorzy są zmotywowani do zachowania integralności w systemie. Wkład w odporność sieci. Interesariusze bezpośrednio przyczyniają się do poprawy wydajności operacyjnej i stabilności na różnych platformach. Należy jednak pamiętać o ryzyku związanym ze stakingiem. Jedno, zmniejszona płynność. Zaangażowanie środków w staking może ograniczyć natychmiastowy dostęp w przypadku nagłych zmian na rynku. Dwa. Narażenie na kary. Błędy lub nieuczciwe działania walidatorów mogą skutkować częściową utratą postawionych aktywów. Trzeci. Podatność na wahania rynkowe. Wartość otrzymanych nagród może spaść w przypadku trendu spadkowego ceny rynkowej kryptowaluty. W miarę dojrzewania ekosystemu kryptowalut, staking stał się centralną cechą różnych projektów przyjmujących model konsensusu P O S. Niektóre godne uwagi przykłady obejmują przejście Ethereum z nadchodzącym Ethereum dwa przecinek zero wraz z innymi znaczącymi platformami, takimi jak Cardano, Solana i Polkadot. Ta różnorodność podkreśla szerokość i głębokość wsparcia zapewnianego przez techniki stakingu. Aby rozpocząć staking kryptowalut, należy najpierw utworzyć kompatybilny portfel, zakupić wymaganą ilość tokenów i postępować zgodnie z wytycznymi dostarczonymi przez wybrany blockchain w odniesieniu do procesu stakingu. Przed zaangażowaniem środków należy również zwrócić uwagę na metody obliczania nagród, konsekwencje podatkowe i warunki zaangażowania. Staking kryptowalut to coś więcej niż tylko przechowywanie aktywów. To strategiczne podejście, które może wzbogacić zarówno krajobraz walut cyfrowych, jak i portfel finansowy. Starannie ważąc ryzyko w stosunku do potencjalnych korzyści, możesz zbadać możliwości ulepszenia technologii blockchain, jednocześnie potencjalnie zarabiając na swoich inwestycjach kryptowalutowych przy minimalnym aktywnym zaangażowaniu. W miarę jak wkraczamy w nowe granice finansów cyfrowych, staking wyłania się nie tylko jako innowacyjny mechanizm, ale także jako kluczowy element wspierający sukces i rozwój wyrafinowanych gospodarek cyfrowych. To naprawdę zagłębia się w mechanikę działania. Dziękujemy za poświęcenie czasu na obejrzenie tego filmu i zapoznanie się z ekscytującymi możliwościami świata kryptowalut. Jesteśmy przekonani, że z naszą pomocą będziesz w stanie osiągnąć swoje cele finansowe i przenieść swoje inwestycje na wyższy poziom. Nie zapomnij skorzystać z linku w opisie filmu, aby rozpocząć swoją drogę do bezpiecznych i obiecujących zarobków w świecie kryptowalut. Jesteśmy pewni, że Twój udział przyniesie Ci sukces i satysfakcję w osiąganiu celów finansowych. Wystarczy, że klikniesz w link, a nasi eksperci pomogą Ci we wszystkim i wykonają za Ciebie całą mechaniczną i skomplikowaną pracę.
Dziękujemy za oglądanie i życzymy powodzenia i pomyślności.